Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Łukasza. Jezus wszedł do Jerycha i przechodził przez miasto. A pewien człowiek imieniem Zacheusz, który był zwierzchnikiem celników i był bardzo bogaty, chciał koniecznie zobaczyć Jezusa, któż to jest, ale sam nie mógł z powodu tłumu, gdyż był niskiego wzrostu. Pobiegł więc naprzód i wspiął się na sykomorę, aby móc go ujrzeć. Tamtędy bowiem miał przechodzić. Gdy Jezus przyszedł na to miejsce, spojrzał w górę i rzekł do niego: Zacheuszu, zejdź prędko, albowiem dziś muszę się zatrzymać w twoim domu. Zszedł więc z pośpiechem i przyjął go rozradowany, a wszyscy widząc to, szemrali: do grzesznika poszedł w gościnę. Lecz Zacheusz stanął i rzekł do Pana: Panie, oto połowę mego majątku daję ubogim, a jeśli kogoś w czymś skrzywdziłem, zwracam poczwórnie. Na to Jezus rzekł do niego: Dziś zbawienie stało się udziałem tego domu, gdyż i on jest synem Abrahama. Albowiem Syn Człowieczy przyszedł odszukać i zbawić to, co zginęło. Oto słowo Pańskie. Chwała Tobie, Chryste. Ciekawy jestem, gdybyście mieli określić tą scenę, którą przed chwilą usłyszeliśmy z Zacheuszem jednym słowem, co byście powiedzieli? Grodes- groteskowa, by zbyt śmiała, dziwna, dziwaczna. Wyobrażam sobie Zacheusza jako człowieka, to nam mówi wprost Ewangelia, niskiego, ale w mojej wyobraźni jest też troszkę grubaskiem. I ten grubasek wspina się na tą sykomorę po to, żeby zobaczyć nauczyciela, przeciskając się przez tłum, a jednocześnie jest człowiekiem ogromnie poważanym, bo jest bardzo, bardzo bogatym, jest zwierzchnikiem wielu ludzi. Jak opisać taką scenę? Jak w ogóle odnaleźć się w tej narracji świętego Łukasza z dzisiejszej liturgii? Proponuję, żeby zestawić dwa teksty. Ten tekst, który czytamy dzisiaj, z tekstem z tej samej Ewangelii, Ewangelii według świętego Łukasza z osiemnastego rozdziału, od osiemnastego wersetu. W osiemnastym rozdziale Łukasz przytacza rozmowę zupełnie inną. Tutaj mamy Zacheusza i Pana Jezusa. Tam mamy, tak nam podaje tradycja, bogatego młodzieńca i Pana Jezusa. Chociaż trzeba powiedzieć, że sama Ewangelia wcale nie mówi o tym, że ów człowiek był rzeczywiście młody. Obu łączy łączy kilka rzeczy. I Zacheusz jest zwierzchnikiem, zwierzchnikiem celników, i młodzieniec, tak go nazywajmy, choć nie jesteśmy pewni, czy młodzieńcem był, i młodzieniec był zwierzchnikiem. Nie wiemy, kogo był zwierzchnikiem, ale prawdopodobnie no, było to coś dobrego. Być może nawet był jakimś zwierzchnikiem religijnym. Z jednej strony Zacheusz był bardzo bogaty, z drugiej strony młodzieniec był bardzo bogaty. I mamy też pewne różnice pomiędzy tymi dwiema postaciami. Kiedy czytamy tę Ewangelię, osiemnasty rozdział, i kiedy przechodzimy potem do dziewiętnastego rozdziału, żeby przeczytać fragment o Zacheuszu, widzimy, że młodzieniec zachowuje przykazania od młodości. Być może dlatego mówimy o nim młodzieniec. Jest to człowiek prawy. Jak Pan Jezus go pyta, czy właściwie to on sam mówi, że zachowuje wszystkie przykazania od samej od młodości i jakby nie urąga im ani na kawałek, to możemy być pewni, z dużą dozą prawdopodobieństwa, prawie pewni, że Zacheusz nie jest takim człowiekiem, który zachowuje przykazania. Skąd to, skąd takie domniemanie? Dlatego, że na końcu tej Ewangelii Pan Jezus mówi i On jest synem Abrahama, co daje nam bardzo wyraźny sygnał, że nie pochodzi z, z narodu wybranego, że jest kimś z zewnątrz, a jak jest kimś z zewnątrz, to nie mógł przestrzegać przykazań. Pobiegł na tą sykomorę, ponieważ był po prostu zainteresowany Panem Jezusem. Jeden i drugi staje przed Panem Jezusem, młodzieniec pyta, co robić, a Zacheusz nie pyta, co robić, po prostu robi. I Pan Jezus mówi do młodzieńca, co ma zrobić, i ten nie robi i odchodzi zasmucony. Do Zacheusza natomiast Pan Jezus nic nie mówi, co ma robić. To Zacheusz coś robi i Pan Jezus mówi, zbawienie przyszło i dotyka twojego domu. Zacheusz jest szczęśliwy, radosny, młodzieniec jest smutny. Gdzie zatem jest ta różnica pomiędzy tymi dwiema postaciami? Co jest takim kluczem do tych scen? Bo można by mylnie powiedzieć, że należałoby nie przestrzegać przykazań pańskich i wtedy daje nam to radość, zbawienie i nawrócenie. Ale to tak nie jest. To byłoby, to byłby duży błąd. Różnicą, różnicą chyba jest ten moment wczytania się w słowo. Spróbujcie, jak będziecie wracać do domu, czy wrócicie do domu, sięgnąć sobie po ten tekst Ewangelii według świętego Łukasza, osiemnasty i dziewiętnasty rozdział, i przeczytać obie te sceny. Być może usłyszycie to, co ja usłyszałem. Rozmowa pomiędzy młodzieńcem a Panem Jezusem to jest rozmowa, scena, w której Młodzieniec pyta, co mam robić? Pan Jezus pyta go, a co robisz? Młodzieniec mówi, mistrzu, panie, nie znamy nawet imienia młodzieńca. Nie, nie ma miejsca na to, żeby, żeby Pan Jezus zwrócił się do niego po imieniu. To jest rozmowa niezwykle formalna. To jest rozmowa o zasadach. To jest scena, w której jest, która jest przepojona prawem, zasadami, obligatoryjnością i nie ma spotkania pomiędzy Jezusem a człowiekiem, o którym nawet nie wiemy, jak ma na imię. Scena z dzisiejszej Ewangelii, być może dla kogoś trochę groteskowa. Bogacz wychodzący na sykomorę, na drzewo. To scena, w której nie ma formalizmu, a mogłoby być. To scena, w której Zacheusz zostawia swój urzędniczy patos. To scena, w której Jezus zwraca się do niego po imieniu. Zwróćcie uwagę, kiedy czytamy tą Ewangelię, Pan Jezus nie usłyszał tego imienia. To On się zwraca, On zna Jego imię. Mówi: Zacheuszu, zejdź prędko. To jest scena, w której nie ma narracji pod tytułem co mam zrobić? Tylko w momencie, kiedy Zacheusz słyszy słowo, po prostu wie, co ma robić. Wie, bo doświadcza, bo kocha. Dwie sceny, dwie rzeczywistości. Możecie doszukiwać jeszcze tam mnóstwo różnic. Dwie sceny, które z jednej strony scena młodzieńca i Pana Jezusa formalna, o zasadach, a z drugiej strony Zacheusza, który nie podejmował tak długo tych zasad, który nie umiał, nie wiedział nawet i nie miał przestrzeni na to, którą można przeczytać trochę groteskowo, trochę ze śmiechem, trochę z uśmiechem nawet. Cała ta scena pokazuje po prostu taką zwyczajność podejścia Zacheusza do Pana Jezusa i Pana Jezusa do Zacheusza. Pokazuje wyłączenie tego formalizmu, pokazuje bliskość, pokazuje relację, pokazuje moment, w której jedna osoba jest ważna dla, dla drugiej na odwrót, w której nazywają się po imieniu. Oczywiście Zacheusz zwraca się do Pana Jezusa w sposób odpowiednio godny, ale chce go zobaczyć, pragnie go zobaczyć. Bogaty młodzieniec chce tylko załatwić sprawę, chce zdobyć punkty, chce dokonać formalności, chce być czy wykonać wszystkie zadania w taki sposób, w jaki trzeba. Zacheusz nawet nie myśli o zadaniach. Zacheusz jest człowiekiem, którego ciągnie serce, którego pociągnęło serce na tą sykomorę, który potem jak zostaje wezwany przez Pana Jezusa, schodzi i mówi: oddaję połowę mojego majątku ubogim. Czy on miał moment na refleksję, na kalkulowanie, na zastanowienie się, co inni powiedzą, jak w tym wszystkim się poruszać? Nie. Zacheusz jest człowiekiem, który spotyka i w tym spotkaniu dokonuje się niezwykłe nawrócenie. Nawrócenie takie, w którym od czynów, zobaczcie, żadnej deklaracji, żadnych rozpisek, żadnych pytań, a przecież wymagania są zupełnie inne. Pan Jezus młodzieńcowi kazał oddać cały majątek, a Zacheuszowi nic nie kazał. Nie ma czegoś takiego, bo Zacheusz wie, co robi. Bo młodzieniec chciał załatwić sprawę, chciał być formalnie przed Panem Jezusem, a Zacheusz ukochał. To jest ta różnica między tymi dwiema scenami. I to jest to pytanie, gdzie my jesteśmy tak naprawdę, kiedy patrzymy na Zacheusza i patrzymy na tego młodzieńca. Gdzie jest moje serce? Jak ja staję przed Panem Bogiem? Czy to jest tak, że staję przed Panem Bogiem, bo muszę, bo są zasady, bo Kościół katolicki mi tak kazał, bo mnie nauczono, bo jest taka kultura, to wszystko dobrze, nie wyrzucam tego do śmieci, nie słuchajcie tego w ten sposób. To wszystko jest naszym przeżywaniem wiary, jest ważne, ale nie może być jedynym motywem. Nie możemy pozostać na formalnym spotkaniu Pana Boga. Nie może być tak, że ja tylko będę chciał od do zmieścić się w tych granicach, żeby tam wylądować w odpowiednim momencie, żeby się złapać na to albo nie złapać. Bo wtedy nie będzie relacji. Bo wtedy odchodzimy zasmuceni, bo wtedy nie przeżywamy radości spotkania Pana. I być może, tak jak Zacheusz, będziemy mieli mniejsze wymogi. Być może Pan powie, nic nie powie, nie każe nam nic zrobić, ale przeżyta relacja, stanięcie przed Panem Bogiem z taką ufnością, stawanie przed Nim z taką ot- totalną otwartością, w której wydarza się relacja, nie ma formalizmu, tylko jest osoba. To, myślę, jest zadanie dla każdego z nas.